Yo, cześć siemanko widzowie, z tej strony ja, Domin, Dominfn13. Dzisiaj gramy na Kidowicach. Nagrywam drugi odcinek, bo pierwszy odcinek mi nie wyszedł, więc jak po prostu wchodzicie sobie na ten serwer, oczywiście IP macie, link macie w opisie, a my teraz jak to zrobić, żeby się zalogować? Po pierwsze, oczywiście wersja 1.19.4 na Java Edition. I klikamy sobie, to jest oczywiście na PC, na PC albo na laptopach, tak, dopiero, bo to PC, na PC-tach tylko jest Java Edition, więc już lecimy. Więc tak, co zrobić, żeby się zalogować? Na samym początku musicie kliknąć ten, później ten ukośnik i login i taki ten wskaźniczek, gdzie hasło i taki i jesteście. Wchodzimy sobie na tryb Box PvP, bo to jest najlepszy tryb, na jakim. Tu jest mój kolega, z tego co wiem. Jak wchodząc tutaj, po prostu jesteście sobie AFK. Ale możecie sobie po prostu AFKować i co 60 sekund otrzymujemy podstawową nagrodę, co 60 minut klucz do skrzynki AFK i nagrody są losowe. Żeby mieć takie EQ jak ja, to jest podstawowe EQ. Musicie iść do tego chłopka, co ma kity i kit i to. I musicie to pierwsze, ten taki, musicie sobie wziąć ten taki to taki zwykły mieczyk, pyk i po prostu możecie sobie grać. Ja mam na tym serwerze mam jakieś 36 minut i prawie 150 tysięcy, więc no. Więc no. I co zrobić, żebyście mieli tyle pieniędzy co ja, czyli 123 tysiące monetek. Oczywiście może, żeby zdobyć punkty, a ja mam akurat 474, musicie po prostu grać, musicie po prostu zabijać ludzi. Jak chcecie mieć tyle pieniążków, to za te pieniądze możecie sobie iść do zakup potrzebnych rzeczy.
I to możecie sobie kupić na przykład miksturkę na siłę, pajęczyny i takie różne. A żeby to kupić, musicie iść do tego gościa, czyli do strefy kopania i wybrać strefę kopania, klikacie prawym przyciskiem myszy i klikacie, ja tak zazwyczaj klikam strefa dla bogaczy i nie możemy się ruszać przez 5 sekund. Jak już nadejdzie ten czas, to nas przeteleportuje i tutaj możemy sobie sprawdzić. Jak widzicie, moje eku wygląda to mam tutaj w Ender Chest. Oczywiście jak schowacie do Ender Chesta, oczywiście na spokojnie, nic wam nie ucieknie. A mój kilof, już wam mówię, ma wydajność 29, niezniszczalność 29 i szczęście 20. I tutaj jak chcecie sobie pofarmić, to ja zazwyczaj idę na diamenty. I oczywiście tych diamentów nie dostajecie, bo tutaj się farmi pieniądze i expa, a jak widzicie, ja mam prawie 50 expa. Więc ja po prostu oczywiście jak kopiecie to wam expa nie daje, a jak skopiecie to, to też wam nic nie da, bo musicie kopać tylko to. Po prostu tylko to. Jak widzicie, ja już mam prawie 50 level i mam 33 tysiące. I jak widzicie, te pieniądze są mega, ale to mega. Oczywiście w strefie AFK, jak nie wiem, mama was woła na obiad, czy tam. Poczekajcie chwilę. Dobra, mi telewizor gra. <laughs> Tak, telewizor mi gra, się zastanawiam, co to było. Tutaj kopiemy. Już mamy prawie 200 tysięcy. Najlepsza strefa to jest strefa PvP. Jak chcecie wrócić, bo już macie, stwierdziliście, dobra, nakopałem już dosyć dużo. Klikacie sobie te ukośnik spawn, bo źle wpisałem. Pyk, spawn, enter. Przez 5 sekund się nie ruszacie. Już jest. Oczywiście możecie sprawdzić sobie statystyki. Ilość wykopanych bloków. Refu. Możecie przejść sobie zadanka. Koniec questów. Zadania.
Idę sobie tutaj na przykład sklep za blue. Bloki, ale blok tam nie kupię. Wchodzę sobie sklep za monety. Pyk. Mam już tą teksturkę. Okay, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc jak chcecie więcej takich odcinków z takowego serwera, to sub, like i będzie więcej takich odcineczków, więc trzymajcie się, cześć, elo.